Spoglądam na Państwa, zapraszamy jeszcze, zapraszamy i prosimy o to, aby zajmować wolne miejsca. Ten namiot z pewnością sprawi, drodzy Państwo, że będzie nam choć trochę chłodniej i trochę przyjemniej. Czas rozpocząć kolejne wyjątkowe wydarzenie. Wydarzenie, drodzy Państwo, tak znakomicie i nierozłącznie wpisujące się w czas dziękowania za ogromny rolniczy trud i wysiłek. O tym dzisiaj pewnie będziemy z tej sceny, a właściwie sprzed sceny, mówili niejednokrotnie. Dziękujemy dzisiaj gospodarzom tych uroczystości, pani burmistrz, ale także mieszkańcom pięknego i malowniczego sołectwa, bo tak mówimy o naszym Bąkowie. Bąkowo, drodzy Państwo, jako pierwsze już za kilka chwil zaprezentuje swój dożynkowy, piękny, malowniczy wieniec, rzecz jasna. Sołectwo Bąkowo. W skład sołectwa wchodzą dwie wsie, malowniczo położone w Dolinie Noteci i nadnoteckich łąk, Bąkowo i Komorowo. Sołectwo liczy trzydzieści sześć gospodarstw rolnych, których powierzchnia użytków rolnych wynosi pięćset osiemdziesiąt hektarów. Największe gospodarstwo liczy około pięćdziesiąt hektarów. Rolnicy zajmują się głównie produkcją bydła, bydła mlecznego. Sołtysem czwartą kadencję jest pani Krystyna Gwizdowska, która prężnie działa na rzecz rozwoju obu wsi. W ostatnim czasie została wybudowana sieć kanalizacyjna. W dwa tysiące osiemnastym roku nowa asfaltowa droga i chodnik przez całą wieś oraz miejsca parkingowe przy świetlicy. W tym roku wyremontowana została świetlica wiejska w Bąkowie. Warto dodać, drodzy Państwo, że od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sołectwie Bąkowo już z ogromnym powodzeniem działa koło gospodyń wiejskich. Drogie Panie, serdecznie gratulujemy. Pani sołtys, dołączamy się do gratulacji, które dzisiaj będą płynęły pod Pani adresem. Wielkie, wielkie brawa! Czas na Dobrzyniewo. Jedno z mniejszych sołectw w gminie Wyrzysk, ale największe i najważniejsze dla rolniczego charakteru gminy. Składa się ono z czterech gospodarstw indywidualnych oraz gospodarstwa stadniny koni Dobrzyniewo, której prezesem jest Felicjan Pikulik. Stadnina koni gospodarzy na prawie tysiącu pięciuset hektarach, w tym na terenie sołectwa Dobrzyniewo na czterystu czterdziestu pięciu hektarach. Jak sama nazwa wskazuje, oprócz produkcji rolnej stadnina zajmuje się hodowlą zwierząt, głównie bydła mlecznego i koni. Na tym polu działalności stadnina może pochwalić się wysokimi osiągnięciami i wyróżnieniami na wystawach krajowych i regionalnych. Zdobyła wiele tytułów, superczempionów, czempionów i wiceczempionów oraz złotych medali. Wysokie osiągnięcia zdobywają również konie hodowane w stadninie. W ostatnim czasie w sołectwie wybudowano chodnik wzdłuż drogi wojewódzkiej. Sołtysem i zarazem radnym Rady Miejskiej w Wyrzysku jest pan Leszek Malczewski. W sołectwie Dobrzyniewo od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prężnie działa też koło gospodyń wiejskich. Wielkie, wielkie brawa. O te brawa będziemy dzisiaj pewnie prosili niejednokrotnie. Sołectwo Glesno to kolejne sołectwo, które będzie zmierzało w naszym kierunku, drodzy Państwo.
W skład tego sołectwa wchodzi najwięcej wsi. Są to Glesno, Gleszczonek, Bagdad, Bielawy Nowe i Marynka. Na terenie tego sołectwa jest najwięcej użytków rolnych, około tysiąc dwieście hektarów, choć jest tylko sześć gospodarstw indywidualnych. Zdecydowaną większość gruntów rolnych uprawia gospodarstwo Glesno, wchodzące w skład stadniny koni w Dobrzyniewie. Na terenie sołectwa znajdują się ciekawe zabytkowe obiekty, między innymi dwory w Bagdadzie i Gleśnie wraz z parkami czy kościół parafialny w Gleśnie. Sołtysem trzecią kadencję jest pani Marzanna Musiał. W sołectwie Glesno od marca tego roku prężnie działa i rozwija się koło gospodyń wiejskich. Powitajmy przedstawicieli sołectwa Glesna, także Glesno, także gromkimi brawami. To ogrom, ogromny trud, niebywały wysiłek, aby przygotować tak piękny wieniec dożynkowy. Warto przypomnieć, drodzy Państwo, w tym miejscu, że te wieńce dzisiaj w specjalnym dożynkowym konkursie będą rywalizowały, a wyniki pewnie poznamy za kilka, kilkadziesiąt minut. Kolejne sołectwo, szanowni Państwo, to Gromadno. Wieś Gromadno położona jest nad malowniczym jeziorem Falmierowskim w bliskim sąsiedztwie Falmierowa. Zamieszkuje ją około trzystu czterdziestu mieszkańców. Na terenie Gromadna znajduje się pięćdziesiąt gospodarstw rolnych. Rolnicy uprawiają blisko osiemset hektarów użytków rolnych i hodują bydło mleczne. Największe gospodarstwo liczy około pięćdziesiąt hektarów na terenie sołectwa. We wsi działają Ochotnicza Straż Pożarna, Stowarzyszenie Klub Sportowy Gromadno i Kółko Rolnicze Gromadno. Na terenie wsi znajduje się również bardzo piękny zabytkowy kościół z bramą, dzwonnicą. Przy świetlicy wiejskiej znajduje się teren rekreacyjny z wiatami, placem zabaw dla dzieci i urządzeniami siłowni zewnętrznej. Sołtysem sołectwa Gromadno jest pan Roman Kowalski. W sołectwie Gromadno od sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prężnie działa koło gospodyń wiejskich. Tak, o gromkie, gromkie brawa prosimy. Dla tych młodych osób, dla tej młodej osoby na samym przedzie, te, przedzie tego korowodu, drodzy Państwo, to pewnie ogromne przeżycie tych emocji w sercu dzieciaki mają dzisiaj pewnie sporo, bo to oni dzisiaj także angażują się w cały szereg dożynkowych przygotowań. Cóż, drodzy Państwo, przenosimy się do Konstantynowa. Sołectwo jest jednym z mniejszych sołectw w gminie Wyrzysk. Na jego terenie znajduje się osiemnaście gospodarstw rolnych i sto siedemdziesiąt trzy hektary użytków rolnych. Choć gleby lekkie są niskiej klasy, piątej i szóstej, to nie brakuje ludzi, którzy poświęcili swoje, w swojej uprawie ziemi i hodowli zdrowie. Na terenie wsi znajduje się świetlica wiejska z terenem rekreacyjnym, który w ostatnich latach zyskał nowe oblicze. Świetlica wiejska została wewnątrz odnowiona, a na terenie rekreacyjnym pojawił się, pojawił się plac zabaw dla dzieci i urządzenia siłowni zewnętrznej oraz wiata rekreacyjna. Cały teren został ogrodzony i zamontowane pił piłkochwyty, by może było bezpieczniej grać w piłkę nożną. Sołtysem jest pan Marian Królak. Gorąco witamy. Tak, pogoda nam dzisiaj sprzyja, prawda pani poseł? Cieszymy się, bo na terenie gminy Wyrzysk taka pogoda jest przecież zawsze.
Szanowni Państwo, a my kontynuujemy naszą wędrówkę po pięknej i malowniczej gminie, bo tak mówimy o gminie Wyrzysk. I natrafiamy na kolejne sołectwo, drodzy Państwo. Dostrzegam, że tym razem jest to Kosztowo. Serdecznie Was zapraszamy. Kosztowo zamieszkuje około sześciuset trzydziestu mieszkańców. Na jego terenie znajduje się sześćdziesiąt pięć gospodarstw rolnych o powierzchni sześciuset czterdziestu hektarów użytków rolnych. Oprócz tego rolnicy zajmują się produkcją zwierzęcą, bydła mlecznego oraz trzody chlewnej. Największe gospodarstwo liczy ponad siedemdziesiąt hektarów. Kosztowo może pochwalić się działalność, działalnością parafialnego klubu sportowego Tęcza, który od kilkunastu lat jest niepokonany w międzynarodowej parafiadzie dzieci i młodzieży, drodzy Państwo. W Kosztowie warto zobaczyć zabytkowy kościół oraz dwór z parkiem. Sołtysem jest pani Renata Młodzik. W sołectwie Kosztowo prężnie działa także koło gospodyń wiejskich. Powitajmy gromkimi brawami przedstawicieli sołectwa Kosztowo. Czas na Osiek nad Notecią. Spoglądam na pani sołtys. Uśmiech malujący się na jej twarzy to chyba znak, że jesteśmy gotowi. Sołectwo Osiek nad Notecią. W skład sołectwa Osiek nad Notecią wchodzą wsie Ostrówki, Wyciąg, Zielona Góra i Osiek nad Notecią. Osiek to jedna z większych wsi w Polsce, którą zamieszkuje około trzy tysiące dziewięćset mieszkańców. Areał użytków rolnych wynosi około tysiąc trzysta hektarów. Z dużym udziałem łąk nadnoteckich, a największe gospodarstwo liczy około osiemdziesiąt hektarów. Rolnicy skupiają się na produkcji bydła mlecznego i opasowego. Osiek nad Notecią znany jest w Polsce dzięki Muzeum Kultury Ludowej, na terenie którego znajduje się, znajdują się muzealia i obiekty architektury wiejskiej z terenu Krajny, Pałuk i Puszczy Noteckiej. W Osieku nad Notecią znajdują się wszystkie podstawowe instytucje życia publicznego oraz aktywnie działające stowarzyszenia i organizacje. Między innymi Kółko Rolnicze, Koło Wędkarskie Polskiego Związku Wędkarskiego, Koło Emerytów i Rencistów oraz Inwalidów, Ochotnicza Straż Pożarna z Orkiestrą Dętą, która uświetnia także dzisiejszą uroczystość. Towarzystwo Sportowo-Kulturalne Orzeł Osiek. Sołtysem jest pani Ewa Pawlaczyk. Gorąco witamy. Odnosimy wrażenie, że pani Ewa przyjechała do nas ze swoim własnym fanklubem. Serdecznie gratulujemy. Sołecko, sołectwo Rężkowo, Rzężkowo, przepraszam. Rzężkowo, oczywiście, że Rzężkowo. W skład tego sołectwa wchodzą miejscowości Anusin i Rzężkowo. Sołectwo liczy siedemnaście gospodarstw rolnych o powierzchni użytków blisko trzysta pięćdziesiąt hektarów. Powierzchnia największego gospodarstwa to około trzydzieści hektarów. Rolnicy stawiają na hodowlę bydła oraz trzody chlewnej.
Od kilku lat Wrzęszkowo jest znane z re-, w regionie dzięki odrestaurowanemu zabytkowemu pałacowi, w którym odbywają się uroczystości o różnym charakterze. Wokół pałacu rozciąga się również kilka hektarów zabytkowego parku. Sołtysem i jednocześnie ra-, jednocześnie radnym Rady Miejskiej w Wyrzysku jest pan Krzysztof Bartkus. Pan Krzysztof jest najdłużej, najdłużej piastującym urząd sołtysa w gminie Wyrzysk. Pełni tę funkcję już od trzydziestu ośmiu lat. Serdecznie witamy. Sołectwo Żelazno. W skład wchodzą cztery gospodarstwa rolne o powierzchni trzydziestu siedmiu hektarów użytków rolnych. Aktualna liczba mieszkańców to sto osiemdziesiąt osób. W ostatnich latach teren rekreacyjny zyskał plac zabaw, siłownię zewnętrzną, zabudowę wiatową. Sołtysem i jednocześnie radnym Rady Miejskiej w Wyrzysku jest pan Mateusz Jaremko. W sołectwie Żelazno od marca tego roku prężnie działa i rozwija się koło gospodyń wiejskich. O gromkie, gromkie brawa prosimy. Bez nich, drodzy Państwo, pewnie także i te dożynkowe uroczystości nie byłyby tak barwne i wyjątkowe. Mowa oczywiście o członkach rodzinnych ogrodów działkowych, a na nasze ogrody działkowe o nazwie Pod Słonecznikiem w Wyrzysku możemy liczyć podczas największych wydarzeń, nie tylko podczas Święta Plonów. Dziękujemy za Waszą obecność. Rodzinny ogród działkowy w Wyrzysku działa na terenie naszej gminy od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Na powierzchni blisko dziesięciu hektarów znajduje się około trzystu działek ogrodowych. Rodzinny ogród działkowy w Wyrzys-, Wyrzysku zrzesza prawie czterysta, czterystu dwudziestu członków. Działki ogrodowe poza miejscem uprawy owoców i kwiatów są również miejscem rekreacji i wypoczynku dla części działkowiczów. W ostatnich latach przy wsparciu gminy Wyrzysk zakupiono pompę do hydroforu, sprzęt do utrzymania zieleni oraz przeprowadzono modernizację budynku administracyjnego siedziby R O T imieniem Pod Słonecznikiem. Prezesem jest pan Wacław Bąk. Naszych wyrzyskich działkowców powitajmy raz jeszcze także gromkimi brawami. Wspominaliśmy już, drodzy Państwo, dzisiaj, ale warto wspomnieć raz jeszcze o konkursie wieńca dożynkowego. Nieodłącznym elementem każdych dożynkowych uroczystości jest oczywiście wieniec. W tym roku dzieła mieszkańców dziesięciu sołectw i rodzinnego ogrodu działkowego naszej gminy przystąpiły do rywalizacji o tytuł najpiękniejszego wieńca.